Siemanko, dziś znajdujemy się na zawodach Hobby Horse Cup.
A są z nami dwoje wspaniałych gości, jaką jest Kht Shetty i Kamijami. To jest dziesięć szybkich pytań. Zaczynamy?
Zaczynamy.
Gdyby nie hobby horsing, to co?
Lekkoatletyka.
Ulubiony kolor to?
Mój ulubiony kolor fiolet, zdecydowanie, ale również róż, beż, no i od tego sezonu brązer.
Od ilu lat uprawiasz hobby horsing?
Od prawie dziewięciu lat.
Ulubiona maść konia.
dwadzieścia jeden zero dwa.
Zawsze w sercu ciemne konie, szare.
Teraz
Wymarzona rasa konia.
Hanowerski.
Ulubiona pora roku.
Lato, absolutnie.
Skoki czy ujeżdżenie?
Zdecydowanie skoki.
Ulubiony rodzaj ogłowia.
E, myślę, że klasyczne, e, klasyczne angielskie.
Jakie trzy słowa cię opisują?
mamy czas dwadzieścia siedemdziesiąt trzy.
Profesjonalizm, wytrwałość, determinacja i wartość dla odbiorców.
A na starcie już z nami jako Amber Magdalena Stefaniak.
I teraz najtrudniejsze pytanie. Najpierw płatki czy mleko?
Najpierw mleko.